My mamy tę niepłodność z dwóch stron, więc tutaj nie ma kto kogo obwiniać. Tu nie ma takiej opcji, chociaż w ogóle nie powinno się obwiniać, bo czynnik męski bądź żeński niepłodności to nie jest żadna wina. To po prostu jest czynnik zdrowotny, medyczny, a nie wina.
Mhm.
To nie jest niczyja wina, że jesteśmy niepłodni, no to chyba że, nie wiem, lekarze, którzy jakby przez tyle lat nie byli w stanie zdiagnozować choroby, która mogła rozwijać tę niepłodność. Natomiast tutaj nie ma winy, ani po stronie mojego narzeczonego, ani po mojej stronie. No ale my mamy ten dwuwymiarowy czynnik, dwustronny, w związku z tym też no nie ma jakiegoś takiego podejścia, że no coś tutaj, jakaś jest nierówność. <laughs> Jesteśmy porówno chorzy na niepłodność. Zresztą zawsze się mówi, że to para choruje na niepłodność, a nie jedna bądź druga osoba. I że to pary są z niepłodnością, a nie jedna bądź druga osoba. I właśnie mówi się wówczas o tym czynniku żeńskim, męskim bądź współdzielonym i tego współdzielonego też jest dosyć dużo.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że około 30% z tego, co patrzyłam na statystyki, więc dużo, że jest po połowie męskiego, po połowie żeńskiego i po połowie właśnie tam w środku.
Okej.